Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy w świątyni pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach. Ten kościół wybudowany w drugiej połowie XIX wieku, w latach 1868-69, w tej chwili jest to najstarszy kościół na terenie gminy Kozienice. W tym roku ta świątynia będzie obchodzić jubileusz 150-lecia wybudowania tego kościoła i konsekracji tej świątyni. Konsekracja miała miejsce dokładnie 24 października 1869 roku. Rok jubileuszowy, bo tak trzeba to pojmować, że jubileusz to nie tylko jeden dzień, ale cały rok, będziemy obchodzić właśnie od 8 grudnia do przyszłego roku 2020, do mniej więcej końca listopada. Czas jubileuszu to przede wszystkim czas wdzięczności. Patrzymy na ołtarz główny, przed którym stoję. To przecież scena główna z Golgoty, ukrzyżowanie Pana Jezusa. Ilustruje nam tytuł tego kościoła. Jezus Chrystus umiera na krzyżu, a krzyż dla nas, chrześcijan, jest symbolem męki, cierpienia, ale też i zbawienia, ale też jest symbolem identyfikującym nas, chrześcijan. Bo przecież czyniony znak krzyża codziennie przez nas kilkakrotnie przypomina nam właśnie o tym wielkim wydarzeniu. Wypowiadając słowa o naszej świątyni, teraz pragnę skierować zaproszenie do wszystkich naszych parafian parafii Świętego Krzyża w Kozienicach, również do parafian parafii Świętej Rodziny w Kozienicach. Kiedyś tworzyliśmy jedną wspólnotę. W latach 80. powstała właśnie parafia Świętej Rodziny, ale większość parafian tamtejszych przyjmowała chrzest czy inne sakramenty tu właśnie w tym kościele. Kieruję słowa zaproszenia również do wszystkich mieszkańców powiatu kozienickiego. Zapraszamy do tego kościoła. Zapraszamy na jubileusz, który odbędzie się, rozpoczęcie, można powiedzieć, jubileuszu 8 grudnia tego roku, ale czas jubileuszu będzie trwał cały rok. Przez rok czasu będziemy modlić się zawsze w drugą niedzielę miesiąca za osoby związane z tym kościołem, które przyjęły chrzest, przyjęły pierwszą komunię, sakrament bierzmowania, zawarły związek małżeński, czy też tu odbył się w wielu rodzinach pogrzeb ich bliskich. Będziemy się też modlić za dobroczyńców tego kościoła, również budowniczych. Dlatego ten czas wdzięczności jest dla nas wielkim zobowiązaniem. Dlatego starajmy się o tym pamiętać, że ten kościół jednoczy i jest fundamentem dla całej tutaj wspólnoty kozienickiej. Niech czas jubileuszu będzie błogosławionym dla nas czasem przede wszystkim podziękowania Panu Bogu za dar tej świątyni, ale też i ludziom, którzy tę świątynię wybudowali i tu się modlili. Jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszam do świętowania razem z naszą wspólnotą tego wielkiego jubileuszu 150-lecia wybudowania i konsekracji Kościoła Świętego Krzyża.